Dzień dobry, z tej strony Patryk Zajęcki. Znajdujemy się na polu, w którym niebawem będą wysadzane ziemniaki i dziś porozmawiamy sobie o nawożeniu. Nadchodzi ostatni moment na podjęcie decyzji związanych z przygotowaniem stanowiska pod ziemniaki. Jednym z warunków sukcesu uprawy ziemniaków jest odpowiednie zbilansowanie składników mineralnych. Mimo dokonującego się postępu genetycznego i technologicznego nadal powszechne jest przekonanie o tym, że ziemniak ma niewielkie wymagania glebowe, a to jednak nieprawda. Duża tolerancja ziemniaka na warunki środowiskowe nie oznacza, że dla tej rośliny wskazane są gleby kwaśne czy ubogie w składniki mineralne. Optymalny odczyn gleb przewidzianych do sadzenia ziemniaków powinien wynosić około 6 do 6,4. Optymalny termin sadzenia ziemniaka nadchodzi, gdy temperatura gleby na głębokości 10 cm wynosi około 10 stopni Celsjusza. W przypadku odmian wczesnych podkiełkowane ziemniaki możemy wysadzać wcześniej, czyli w temperaturze wynoszącej około 5 stopni. Ziemniak ma duże wymagania pokarmowe, gdyż z plonem 10 ton bulw i odpowiednią masą łęcin przeciętnie pobiera 40 kg azotu, 15 kg fosforu, 60 kg potasu, 10 do 20 kg wapnia, 6 kg siarki oraz 10 kg magnezu. W odróżnieniu od innych roślin uprawowych ziemniak wykazuje szczególnie duże zapotrzebowanie na potas, przy czym w przypadku tego pierwiastka bardzo ważna jest także forma chemiczna nawozu potasowego. Ważnym elementem jest, by przynajmniej 30% wymaganej dawki potasu podawać w formie bezchlorkowej, jeżeli robimy to tuż przed sadzeniem. Bez względu na kierunek prowadzonej uprawy ziemniaków, nawożenie potasem powinno być przeprowadzone w ilości w pełni pokrywającej potrzeby tej rośliny. Mając na uwadze płytki system korzeniowy ziemniaka, należy zadbać o wysokie zaopatrzenie warstwy ornej w makroskładniki. Fosfor w nawożeniu ziemniaka również jest bardzo ważnym makroelementem, ponieważ m.in. wspomaga inicjację bulw, zwiększa ich ilość, zwiększa wypełnienie bulw oraz ich plon, poprawia możliwości przechowywania ziemniaka w zimie. Azot. Odpowiednie zbilansowanie nawożenia ziemniaków azotem decyduje o wysokości i jakości uzyskiwanych plonów. Dlatego też przy ustalaniu dawek nawozów azotowych należy uwzględnić nawożenie obornikiem, nawożenie wszelkie organiczne oraz nawożenie azot z nawożenia nawozami NPK. Przenawożenie ziemniaków azotem przedłuża wegetację oraz wpływa negatywnie na plon oraz jakość bulw. Spada zawartość skrobi, Ziemniaki przechowywują się słabiej. Siarka. Makroskładnik, co do którego ziemniaki wskazują mniejsze zapotrzebowanie niż na potas, jednak nie może zostać wykluczona z nawożenia. Determinuje szereg procesów metabolicznych, dodatkowo stanowi naturalną barierę przeciw stresom biotycznym. A jakie funkcje pełni siarka w roślinie? Między innymi wspiera pobieranie i efektywność wykorzystania azotu, podnosi naturalną odporność na choroby, bierze udział w produkcji i akumulacji skrobi w bulwach. Magnez. Powszechnie do uprawy ziemniaków wykorzystujemy gleby lekkie. Pomimo swoich zalet, takich jak szybkie nagrzewanie się, przewiewność czy luźna struktura, gleby lekkie charakteryzują się niską zasobnością w magnez. Niedobór magnezu w ziemniakach objawia się w pierwszej kolejności płytszym i mniej efektywnym systemem korzeniowym, chlorozami na starszych liściach, zmniejszonym potencjałem produkcyjnym uprawy. Do nawożenia mikroelementami jeszcze chwila, ponieważ wykonuje się je najczęściej w zabiegach dolistnych. Natomiast chciałem napomnieć tylko, że najważniejszymi mikropierwiastkami dla ziemniaka są bor, miedź, mangan oraz cynk. Moi drodzy, cóż więcej mogę powiedzieć o uprawie ziemniaka? Jeżeli spełnimy wszystkie aspekty poruszone w dzisiejszym filmie, pozostaje mi życzyć tylko dobrej pogody, wysokich plonów oraz zadowalającej ceny. Dziękuję.